E, słuchajcie, ja generalnie chciałem jedną rzecz powiedzieć. E, kilka osób mnie denerwuje, e, wkurwia, irytuje, nie wiem, jak to powiedzieć. E, e, doprowadza mnie do białej gorączki, dosłownie, e, dlatego, ponieważ e, jakieś rzeczy ze mną związane e, wychodzą na światło dzienne, e, które są e, zakłamane, albo nie do końca zakłamane, tylko mocno podkręcone. Pamiętajcie, że jak mówicie coś swojemu koledze, to twój kolega ma pięciu innych kolegów, a ci pięć, te pięć ko- e, jego kolegów to e, mają oprócz tego, każdy z nich ma powiedzmy pięciu kolegów albo dziesięciu kolegów, ci też mają kolegów, także e, rzeczy, które gdzieś tam wymyślacie albo przekręcacie po swojemu, to e, później to do mnie dochodzi. E, To, że ja wrzucam e, jakieś śmieszne rzeczy do internetu, e, no to, to tylko po prostu jest związane z tym, że śmiesznie podchodzę do życia w wolnym czasie. Też mamy tatuaż freestyle na ręku, co oznacza freestyle football, tak e, wiadomo, z piłką nie do końca, bo nie ma dopisane football. Oznacza też troszeczkę takie śmieszne podejście do życia. E, wyzywanie się po prostu też lubię czasami z ziomeczkami sobie wyjść i e, pół godziny ciśniemy po sobie, na przykład. Tam nieokreśloną e, liczbę czasu się wyzywamy nawzajem, później podajemy sobie rękę, e, tak jak jest w normalnym freestylu, tam gdzie e, freestylują Koro, Filipek i tak dalej. Em, Ja też ogólnie jak coś stawiam do internetu, to cięż, często jest to e, czysto śmiechowo. Mi opinia ludzi e, nie przeszkadza, e, k- jeśli jest e, o mnie w pewnych po prostu e, tam, nie wiem, powiedzmy okolicach, dzielnicach e, zła opinia, dlatego ponieważ ja mając lat e, dziesięć, no jedenaście, dwanaście byłem bardzo otyłym dzieckiem. Mówiąc wprost, po prostu miałem e, grubą nadwagę i wtedy byłem bardzo, ale to bardzo krytykowany przez rówieśników. I tak się nauczyłem, że jak po prostu ktoś mnie nie lubi, no to jego problem, bo, e, bo po prostu ma stratę, że ja go nie lubię. I, i on mnie nie lubi, no to nie muszę z nim gadać, po prostu tak od dziecka zostało. Więc jak pamiętacie, przekręcajcie, no to e, no to liczę się z tym, że to do mnie dochodzi, a jak zakłamiecie, to już w ogóle. No i nie wiem, co zrobić z pewnymi osobami, które tak robią. Ci co mnie znają, to wiedzą, jak jest. Słuchajcie, moi kochani. Święty nikt nie jest. Chociaż nie do końca, bo przez moje nazwisko no jestem święty, kurwa. Oczywiście żartuję, ale... Nie no, nie żartuję. Miałem kiedyś ksywę święty.